Cześć, tu matix, a to kolejny odcinek z Gothica na edycji rozszerzonej. W tym odcinku, tak jak mówiłem w ostatnim, kontynuujemy misję łowca Hugo. Znalazłem jaskinię, jednak wydaje się być ona zupełnie pusta. Jeśli nie wiesz, co się działo w tej misji, zapraszam cię do obejrzenia mojego ostatniego odcinka. Choć główną misją, którą udało mi się zrobić, była inna misja, to też... To, no, robiłem troszkę tej misji i znalazłem chociażby Hugo, który znajduje się tutaj. Poszedłem także do jaskini zaznaczonej na jego mapie, z czego nic nie wynikło, bo w tej jaskini nic nie było. Hugo, słuchaj. Aha, zapisuję na jedyneczkę. Hugo. Wiem, że wrat... Dobra. Byłem w tej jaskini zaznaczonej na mapie i tam nic nie ma. Ani orków, ani skarbu. Nic. Co? Cholera, chyba nie robisz mnie w konia. Nie, mówię prawdę. W porządku, wierzę ci. Cholerni orkowie pewnie to jakaś stara mapa i zwinęli skarb już dawno temu, zabierając go do miasta. Trochę się rozczarowałem, ale trudno. Wracam do obozu. Możesz powiedzieć chłopakom, że niedługo tam będę. Przekażę. Skarb nie istnieje, Hugo postanowił wrócić do obozu, powinienem poinformować o tym Osko.
Odsuń się!
Ale poinformuję dopiero po tym, jak, jak zrobię inną misję. Czyli rekruci do obozu łowców. Do obozu łowców orków. A teraz już wiem, gdzie jest łuk Davora i teraz się tam udam. Zapisuję grę na jedyneczkę i na szybki zapis. Trzeba coś zjeść, żeby się przyspieszyć, bo oczywiście mikstury szybkości nie mam. No, co tak wrzeszczysz, przestraszyłeś mnie.
Odsuń się!
Mam za to zębate ziele i ciemny grzyb. I orkowe ziele. Zjem sobie, zjem sobie teraz ciemny grzyb i biegnę. No nie, ale on idzie przecież na teren orków, przecież on zginie, biedny Hugo. W sumie to łowca orków, więc niech sobie tam łazi. Ja tak kichaczem tutaj, chociaż oni mnie i tak zaczęli gonić. I ten łuk jest tutaj. Gdzieś jest zębate ziele, łuk Davora. I teraz, korzystając z tego, że orkowie się tam zablokowali, zjadam kolejny ciemny grzyb i wracam na tereny bardziej przyjazne ludziom. Takim zwykłym, jak ja.
I tym oto sposobem jednego kandydata na łowcę orków już będziemy mieli. Następnym będzie Gerard, ten nad zawaloną kopalnią, a jeszcze następnym... A zresztą co się tak śpieszymy? Najpierw przekonajmy Davora. Niestety ten ostatni będzie obok nowego obozu, co nie za bardzo mi odpowiada, no... No cóż. Mam twój łuk. Świetnie, pewnie był gdzieś w okolicy. Teraz mogę iść do obozu łowców orków. Powodzenia w polowaniu na orków. Dzięki, trzymaj się. W ostatnim odcinku, jeśli chodzi o Davora, to pierwszy raz z nim rozmawiałem. I dowiedziałem się, że dołączy jak znajdę jego łuk, który gdzieś zgubił na terenie orków. Teraz go znalazłem. Misja zakończona, bardzo fajnie. Teraz wypadałoby chyba najlepiej przejść przez starutkij stary obóz. I najpierw pójdę po Gerarda, potem po do tam do nowego obozu i potem sobie wrócę do łowców orków i już myślę, że będzie koniec odcinka. Taki mam plan na dzisiaj. A jak nie będzie koniec, no to fajnie. Coś tam jeszcze sobie porobimy. Może dostaniemy kolejne zadania w obozie łowców orków.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu. Może?
Tam się załapię na, może na kawałek koncertu In Extremo przy okazji.
Lepiej się do tego nie mieszać. Zapewne masz rację.
Drugą... A, Relgar. Zapomniałem, jak się nazywał ten cień.
To się chyba nie...
Relgar. I tak zapomnę pewnie, ale na chwilę sobie przypomniałem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie chciałby.
In Extremo dalej gra, ale myślę, że jak rozpocznie się trzeci rozdział, to szybko skończę.
Tak długo jak... Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
A swoją drogą, czemu tego nie zjeść? A rozdział trzeci powinien rozpocząć się po tym, jak wykonam fabularną misję i zaniosę tą iglicę do Y'Berionu. A nie, przecież iglicę. O kurde, to zapomniałem, że są bandyci. Iglicę, zani- co ja gadam? Jaja pełzaczy. Kurde, za dużo razy od niego dostałem. Oni też nie walczą tak słabo wcale.
No. Ale trzeba ich pokonać. No co ty robisz? No. No żeby tego pokonać. Okej, teraz już mogę sobie spokojnie walczyć z tobą. A że walczysz wyjątkowo beznadziejnie, to pokonuję cię od razu. Zbieramy ten tradycyjny lód, czyli miecze sędziego, pochodnie, jakieś tam strzały, jakiś tam łuk i coś tam do uzdrawiania się. Akurat to do uzdrawiania może się przydać. Jakby żeby wyleczyć się po nich samych. Teraz coś trzeba wpieprzyć sobie szybciej biegać. Na przykład zębatkę, zębate ziele. I teraz szybko. To dokładniej chodzi mi o myśliwych nad nowym obozem. Jeden z tych myśliwych powinien dołączyć do łowców orków, z tego co przeczytałem na forum i w temacie poświęconym modyfikacji Edycja rozszerzona. I tego bandytę też by się przydało załatwić kiedyś, ale nie czas, to nie miejsce. Ja nie wiem, czy kojarzycie taki film Serce Gór. Tam właśnie bardzo przydatny mnich mówił nie czas, to nie miejsce. Ciekawe, co nadmorskie ziele robi nad wodą. Tylko że to nie jest morze, tylko rzeka. Jak tam z punktami na, z doświadczeniem? No około dwa tysiące doświadczenia to to jest mało. Mało, zwłaszcza że niedługo będę kończył misje fabularne, a to mi pewnie przyniesie dużo doświadczenia. Czy niedługo, no. Jak skończę tą misję dla łowców orków i te dwie misje jak skończę. Ale to w sumie za jednym razem pójdę. Jak to się nazywa? I rekruci do obozu łowców.
Dobrze. Ciekawe też, ciekawi mnie też, kiedy wreszcie będę miał lepszy miecz jakiś. I też, no, widzę potrzebę polepszenia walki bronią jednoręczną. Te, punkt, te osiem punktów nauki ja mogę wydać na jakieś zręczności, many, ale potem wszystkie punkty nauki muszę ładować w siłę i broń jednoręczną. A to osiem punktów nauki to akurat dwa do zręczności, żeby sobie, właściwie, właściwie to trzy, żeby mieć pięć, potem dwa punkty do zmiany. A dlaczego trzy tutaj, zapytacie? Ponieważ mam cały czas ten amulet zły, który zabrałem kiedyś. Komu to ja go zabrałem? Nie pamiętam, ale przy jaskini, przy tereniach, o, terenach orków, tam gdzie jest kapliczka Beliara. Gestat. Mam nadzieję, że nie będziesz chciał misji. Żadnej. Po co ci? Mam pięć skór orkowych psów. Dobra robota, przydadzą się. Łowcy orków poszukują nowych ludzi. Hmm, dlaczego mi to mówisz? Jesteś doświadczonym myśliwym, to szansa na nowe trofea. Jakby nie patrzeć, w okolicy są tylko wilki i ścierwojady. Masz rację. Pomyśl, jaki zyskałbyś szacunek, gdybyś posiadał pancerz ze skóry orkowego psa. Hm, przekonałeś mnie, to by było wspaniałe. Gdzie dokładnie jest ten obóz łowców? Łowcy orków obozują we wnęce skalnej ściany. Jakiej ściany skalnej? Tej przy przejściu na ziemię orków. To naturalna palisada dzieląca ziemię ludzi i orków. A, już wiem, o czym mówisz. Wkrótce się tam wybiorę. Okej, i teraz pozostało przekonać Gerarda, żeby przyspieszyć swoją podróż. Wykorzystam tego buga i po prostu tutaj sobie spadnę, wykorzystując delete, delete, ponieważ podchodzi to pod moje kryteria bycia już wkurzającym chodzeniem w tej weftę. Jeśli bym musiał iść tylko stąd do obozu łowców orków, nie robiłbym tego, ale jako że idę już z powrotem i jest to dość wkurzające, to to zrobię. Chociaż nie, nie wiem, czy tutaj trzeba. Czy się tak nie przejdzie po prostu. O, jest, no, przez przypadek nacisnąłem end zamiast delete. Bo jak, może nie wiecie, ale się czyta delete. Nie delete, nie delete, tylko delete.
To się chyba nigdy nie skończy.
Myślę, że jeszcze troszkę mi czasu zostanie w tym odcinku. To już mogę się wtedy udać na bagna i, i ewentualnie, no co, oddać Kalmowi rzeczy, jaja, no, jaja młodych pełzaczy. A swoją drogą można by nieco przyspieszyć naszego ulubionego, naszego ulubionego bohatera. Co? Przecież ich tu nie było. Już teraz nie będę z nimi walczył. Kiedy indziej. Ło. A jak mnie zaatakował, no to mo... No chodź. Co, nie, nie chcecie po kolei? Okej, jeden powalony. Został jeszcze drugi i tam jeszcze dwóch. Ale tamci się nie kwapią na szczęście do pomocy swoim kolegom. Kurde. Muszę powiedzieć, że nie było wcale łatwo. Już się ciemno robi, bo jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia sześć. Ci tutaj zastygli tak trochę. To jest strzelec, więc powinno być łatwiej. Przynajmniej w teorii. No w praktyce to jest ciężej, ja bym powiedział. Nie wiedzieć czemu. Oczywiście. No ale trzeba ich pokonać, bo to są punkty nauki. Może w następnym rozdziale by znikli. A tak to mam ich pokonanych. Okej, nawet dobrze mi poszło z tym.
Dobrze. Teraz już chyba taki układ mikstur, jaki piłem, nie starczy. Trzeba by dwie takie wypić. A nawet to nie wystarczy. Ale od czego jest potrawka z chrząszcza? Z ryżem i grzybami. Ale jak ja będę miał... Dużo będę miał tych mieczów sędziego. Mieczy, przepraszam. Chyba się mówi mieczy. Mam jakieś jeszcze jakieś zioło. Mam jeszcze jakieś, jeszcze jakieś zioło? Mam, i to dużo orkowego ziela. Jedno sobie zostawię na jakieś wypadki skrajne. Ale trzy mogę wykorzystać. O, orkowe ziele. Jakby ktoś sprzedawał miksturę szybkości albo tego typu ziela, no to może bym kupił od niego. Zwłaszcza, że kasy mam bardzo dużo. Powinienem mieć
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
w okolicach cztery tysiące osiemset coś.
Ludzie zawsze gadają.
Teraz sprawdzimy. Tymczasem już zbliżamy się do Gerarda, naszego byłego myr... królewskiego strażnika. Jak się ta zbroja nazywa? Z tym sprawdzę. O, skończył się sprint. Ja też sprawdzę, jak się nazywa ta zbroja. Straż Królewska, o. To jest orkowe ziele. Mam pięć sztuk. Nie będę zużywał teraz, tylko jak będę w dół zszedł, złaził, bo już teraz blisko jestem. Ale coś chciałem sprawdzić, a zapomniałem co.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
O, co?
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
To nie było zbyt mądre.
O, Gerard siedzi przy tym obozowisku, jeszcze go nigdy nie widziałem w takiej, w tym miejscu. Zabiję cię, rycerzyku. No spokój się, to ja. Wybacz, nie rozpoznałem cię. Myślałem, że to jakaś nędzna namiastka rycerza.
Raczej żaden skazaniec nie lubi żołnierzy króla. Jedyna zbrodnia, jaką popełniłem, to zabicie tych żołnierzy, którzy próbowali mnie tu zrzucić. Jak to? Ciężko trenowałem i pewnego dnia zdobyłem tytuł mistrza areny. Mój poprzednik był synem wpływowego kupca, któremu nie uśmiechała się utrata tytułu przez syna. Przekupił więc dowódcę oddziału paladynów i następnego dnia zostałem wyzwany na pojedynek. Walka nie była łatwa, jednak po krótkiej wymianie ciosów zyskałem znaczną przewagę. Po pewnym czasie zorientowałem się, że mój miecz pulsuje dziwną aurą z rękojeści. Ignorowałem to, w końcu, wy... w końcu byłem zajęty walką. W pewnym momencie rycerz zaczął płonąć. Zarzucono mi nielegalne praktykowanie magii, oszustwo podczas walki, a przede wszystkim zabójstwo rycerza. Jedynie cud uratował mnie przed śmiercią. Orkowie najechali na miasto i wybuchło wielkie zamieszanie. Dzięki temu żyję. Robili cię. Dlatego przed dołączeniem do łowców orków stro... stroniłem od innych obozów. Ale ja jeszcze nie mówiłem o łowcach orków, wiesz o tym. Widzisz siebie jako łowca orków? Ja? Łowcą orków? Tak, myślę, że się nadajesz. Nie bez powodu wspiąłem się na samą górę. Pomyśl, co cię tu trzyma? W sumie masz rację. No dobra, to gdzie jest ten obóz? Przy przejściu na ziemię orków we wnęce skalnej. Wkrótce się tam zjawię, muszę się przygotować, zabrać moje rzeczy z obozowiska. Przecież ty, ty masz tylko drewno. Okej, i teraz, ponieważ y, sytuacja podchodzi pod mozolne wykonywanie misji i wchodzenie i tu i tu, wykorzystam sobie możliwość z delete. Właśnie używam delete i nic mi się nie dzieje, jak spadam. O, teraz fajne. Tylko nie do końca spadłem tam, gdzie chciałem, ale trudno. Jakby było najszybciej teraz pójść? Chyba... O, co jest? Chyba jednak w prawo. Chociaż pójdę prosto. No, tak będzie szybciej. Bo tu zaraz będzie brama. A z bra- od bramy to już chwilka jest do obozu łowców orków. Ciemno się już robi niestety, co utrudni mi nieco wspinaczkę.
Ludzie zawsze gadają.
Ale sobie poradzę. Jeszcze jedno orkowe ziele, nie zaszkodzi. Zapiszę grę. Wiem, że jak wczytuję grę, jestem pod wpływem jakiegoś ziela przyspieszającego, na przykład, to traci się ten efekt i tracę ziele nieodwracalnie. A jestem w tym miejscu jakby przed użyciem ziela, ale zapomniałem wcześniej zapisać przed użyciem po prostu. I pierwsze co zrobię, to pójdę gdzieś spać tam u nich. Bo w nocy nie, nie będę grał. Bo nie dość, że wy wtedy mniej widzicie, znaczy ja mniej widzę, wy to w ogóle pewnie mniej widzicie. Dziwne, teraz nie słychać żadnych krzyków stąd. O. Ciekawe, czy to przejście było oryginalnie w Gothicu, czy to jest tylko w edycji rozszerzonej, tak coś autor dodał. Wydaje mi się, że było oryginalnie w Gothicu. Okej, łóżko było tutaj w tej wnęce, w tej jaskini. Kiedy, ale zresztą chciałem wspomnieć o dwójce coś, ale zapomniałem, żeby tego nie robić. Pazury trolla ziemnego, zupa z kretoszczura, kiełbasa. I teraz oddajemy dwie misje. Najpierw łowca Hugo. Skarb nie istnieje, Hugo postanowił wrócić do obozu, powinienem poinformować o tym Osko. Rakus, Wilson, nie wiem czemu Wilson jest na żółto. Reszta jest... I Gestas też. Jest Osko. On nie walczy czasem tam na górze? O. No, po co ta drabina, jak tu można skoczyć? A tu jest tych tylko nowych. Davor, Hugo i Gerard. Gareth tutaj i Osko. Odnalazłem Hugo. Pomogłem mu w pewnej sprawie. Powinien wkrótce wrócić. No nie walcz ręką. Dobra robota. Cieszę się, że taki kawał wojownika jak on nie dał się tak łatwo zabić. Oto sto bryłek rudy za informację. Dzięki. Niemniej jednak wolałbym wynagrodzenie w postaci jakiegoś itemku. Bo rudy mam pod dostatkiem. Właśnie miałem sprawdzić ile. Mam teraz rudy pięć tysięcy sto. No.
Ciekawe, czy jest jakiś dialog z nimi. A jak z Gerardem nie ma, a to jest... Myślę, że z nim najwięcej czasu spędziłem, bo mu troszkę pomagałem i tam już zdążyliśmy jakieś relacje naw- nawiązać, no to zresztą pewnie też. Wilson, bo ty chyba przewodzisz tej bandzie. Zwerbowałem Gestafa. To doświadczony myśliwy, przyda nam się ktoś taki. Dobra robota, płacę dwieście bryłek za każdego nowego człowieka. Odnalazłem Hugo, pomogłem mu w pewnej sprawie, powinien wkrótce wrócić. Nie wiem czemu dwieście czterdzieści trzy doświadczenia, a nie na przykład dwieście czterdzieści. Dobra robota, Hugo to porządny gość, weź to w nagrodę. Co? Dzięki. No co on mi dał? Zwerbowałem Gerarda. Gość zabił dwóch strażników królewskich i przeżył sam kilka dni na szczycie góry. Zna się na przetrwaniu jak mało kto. Dobra robota, tacy ludzie są nam potrzebni, żeby tępić te skurwysyństwa. Płacę dwieście bryłek rudy za każdego dobrego człowieka. Zwerbowałem Davora. Bardzo dobrze, od kilku dni miałem go na oku. Gość umie nieźle strzelać z łuku i kuszy. Płacę dwieście bryłek rudy za dobrego człowieka. Ale już chyba wszystkich. Już, już chyba starczy. Jeszcze nie? To ja jeszcze nie wiem, kogo można zrekrutować. Myślałem, że to wszyscy już, że czterech ich będzie. Hmm. Widzicie, jaki Gerard jest smutny. Zróbcie mu miejsce na skórze. Hmm. Niegrzecznie, niegrzeczny chłopcy. A, tutaj też gdzieś da wejść. O, może, może jednak się nie da. O. Dobra, więc myślę, że nie ma co przedłużać tego odcinka. No nie zrobię więcej w tym odcinku, bo nie wiem co. W następnym odcinku, jeśli nie znajdę żadnego innego członka do, do tego, kandydata do tego obozu, myślę, że już się pojawimy w obozie bractwa i rozpoczynamy fabułę. Znaczy kończymy właśnie misję fabularną, którą wykonałem w kopalni, po której zostałem mianowany na strażnika. A tymczasem Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.